Są historie, które wbijają się w pamięć nie tylko z powodu tragicznego końca, ale przede wszystkim z powodu niewyobrażalnej sprzeczności między geniuszem a brutalną banalnością. Historia Zdzisława Beksińskiego to właśnie taka opowieść. Studium ludzkiego upadku, gdzie artysta, który przez dekady mierzył się ze śmiercią na płótnie, został brutalnie zabity w swoim własnym domu za ledwie kilkaset złotych. To, co wydarzyło się tamtej lutowej nocy, zdaje się wykraczać poza granice logicznego pojmowania i z każdym nowym szczegółem staje się to coraz bardziej przerażające. Oddychaj głęboko. To, co usłyszysz, może być trudne, ale jest to historia, którą należy opowiedzieć. Nie będziemy opierać się na domysłach czy sensacyjnych plotkach. Naszym celem jest przedstawienie faktów, które zostały potwierdzone z szacunkiem dla pamięci artysty i tragizmu zdarzeń. Przez lata zgłębiałem historię, gdzie sztuka zderza się z brutalną rzeczywistością. Ale przypadek Beksińskiego pozostaje jednym z najbardziej wstrząsających i pouczających. Dziś poznacie prawdę o ostatnich minutach życia mistrza. Zdzisław Beksiński. Nawet jeśli nie znasz jego nazwiska, z pewnością widziałeś jego pracę. Malarz, fotograf, rzeźbiarz. Człowiek, którego twórczość, często klasyfikowana jako surrealistyczna dystopia, głęboko poruszała tematykę śmierci, rozkładu i niepokoju. Zyskał miano mistrza mrocznej fantastyki, a jego wizje do dziś fascynują i hipnotyzują widzów na całym świecie. Jego dzieła są przedmiotem kultu i analizy, osiągając zawrotne sumy na aukcjach, a galerie wciąż pękają w szwach, gdy prezentowane są jego wystawy. Był postacią monumentalną w polskiej sztuce dwudziestego wieku, wizjonerem, którego wyobraźnia potrafiła wykreować najgłębsze koszmary i najpiękniejsze lęki. Ale za tą artystyczną potęgą krył się człowiek niezwykle skromny, wręcz introwertyczny. Unikał rozgłosu, cenił sobie spokój i porządek. W jego życiu prywatnym, pełnym tragicznych strat, widmo śmierci, które tak często malował, zdawało się podążać za nim krok w krok. Śmierć żony Zofii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, a niespełna rok później samobójstwo ukochanego syna Tomasza w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku ukształtowały jego samotniczą naturę. To właśnie te osobiste dramaty pogłębiły jego wrażliwość i wpłynęły na jego sztukę. Mimo mrocznej estetyki, w codzienności Beksiński był osobą ufającą, otwartą na ludzi, których wpuścił do swojego świata.
Jego mieszkanie na warszawskim Mokotowie stało się jego sanktuarium, miejscem pracy, spokoju i rutyny. W tym sanktuarium, po odejściu najbliższych, Zdzisław Beksiński wiódł życie naznaczone samotnością. Jego dni wypełniała sztuka, przeglądanie internetu, kontakty z galeriami i sporadyczne spotkania z przyjaciółmi. W tym pozornie zamkniętym świecie artysta utrzymywał bliskie relacje z rodziną swojego dozorcy, Stanisława Kupca. Była to relacja oparta na wzajemnym zaufaniu i życzliwości. Szczególnie Robert Kupiec, nastoletni syn dozorcy, często bywał u artysty. Pomagał mu w drobnych pracach domowych, na przykład w obsłudze komputera, czego sam Beksiński nie lubił i niechętnie się tym zajmował. Robert był dla niego jak młodszy członek rodziny, powiernik w codziennych sprawach. Artysta darzył go zaufaniem, nie widząc w nim niczego, co mogłoby zagrozić jego spokojowi. To właśnie to zaufanie stało się kluczem do tragedii. W lutym dwa tysiące piątego roku Robert Kupiec, borykając się z narastającymi problemami finansowymi, zaczął kilkakrotnie prosić artystę o pożyczkę. Były to kwoty niewielkie, rzędu stu czy dwustu złotych, ale dla Beksińskiego, znanego ze swojej oszczędności i niechęci do pożyczania pieniędzy, każda taka prośba była trudna. Konsekwentnie odmawiał, choć zawsze robił to w sposób łagodny, bez agresji. Był człowiekiem cierpliwym i niekonfliktowym. Nie mógł wiedzieć, że każda jego odmowa, każde nie budowało w umyśle młodego człowieka coraz większą frustrację, przeradzającą się w cichą, ukrytą furię. I tak dochodzimy do wieczoru dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące piątego roku. Mokotów spowijał zimowy zmrok. W mieszkaniu Zdzisława Beksińskiego, wypełnionym dziełami sztuki i cichą melodią codzienności, zapadała noc. Można sobie wyobrazić artystę, być może przeglądającego szkice, słuchającego muzyki, jak to miał w zwyczaju. Do drzwi pukają znajome twarze. Robert Kupiec, tym razem w towarzystwie swojego kuzyna, Łukasza K. Nie ma w tym nic niezwykłego. Robert często bywał u artysty. Drzwi otwierają się, artysta wpuszcza ich do środka, być może z uśmiechem, być może z lekkim znużeniem, ale z całą pewnością, z zaufaniem. Pierwsze chwile były zapewne normalne. Kilka zdań o pogodzie, o komputerze, o drobnych sprawach. Powietrze w mieszkaniu było spokojne, naznaczone rutyną, ale pod powierzchnią buzowała ukryta prośba, a z nią narastające napięcie.
W pewnym momencie, jak wynika z późniejszych zeznań, Robert Kupiec po raz kolejny zwrócił się do Beksińskiego z prośbą o pieniądze. Kilkaset złotych. Niewielka kwota dla tak cenionego artysty, ale dla niego była to kwestia zasad. I po raz kolejny padła odmowa. Łagodna, ale stanowcza. W tamtej chwili coś w Robercie pękło. Frustracja, chciwość, być może poczucie odrzucenia, te emocje skumulowały się w jednej, przerażającej eksplozji. To, co nastąpiło później, rozegrało się w ciągu zaledwie kilku brutalnych minut. Robert Kupiec w przypływie ślepej złości chwycił nóż. Niewielki, codzienny nóż kuchenny, który nagle stał się narzędziem niewyobrażalnej zbrodni. Cisza, która panowała w mieszkaniu, została przerwana przez serię gwałtownych, niezrozumiałych ciosów. Według ustaleń śledztwa było ich co najmniej piętnaście, a niektóre źródła mówią nawet o siedemnastu. Ciosy zadawane były z ogromną siłą, głównie w klatkę piersiową i szyję. Artysta, mistrz mrocznej fantastyki, który w swojej sztuce mierzył się z najgłębszymi lękami, umierał z rąk młodego człowieka, któremu ufał. Łukasz K., kuzyn Roberta, był obecny na miejscu. Nie brał bezpośredniego udziału w zadawaniu ciosów, ale był świadkiem tej makabrycznej sceny. Nie zrobił nic, by powstrzymać Roberta. Nie krzyknął, nie zareagował. Po prostu patrzył. Światło w oczach artysty gasło, a jego prywatna przestrzeń, sanktuarium sztuki, stawała się miejscem niewyobrażalnej tragedii. W tamtej chwili zaufanie zostało zdradzone w najokrutniejszy sposób. Po zadaniu śmiertelnych ciosów w mieszkaniu Zdzisława Beksińskiego zapadła przerażająca cisza. Nie była to już cisza twórczego skupienia, lecz cisza zbrodni. Robert Kupiec i Łukasz K. stali w miejscu, gdzie przed chwilą dokonali niewyobrażalnego czynu. Krew na podłodze, na ubraniach, a przede wszystkim na sumieniach. W szoku, ale i z zimną kalkulacją rozpoczęli zacierać ślady. Nie było tu miejsca na skruchę, jedynie na paniczny lęk przed konsekwencjami. Zabrali dwa aparaty fotograficzne i płyty C D, przedmioty o znikomej wartości, rażąco kontrastujące z wartością życia, które właśnie odebrali. Ta rażąca dysproporcja między motywem a czynem jest jednym z najbardziej wstrząsających aspektów tej historii. Kilkaset złotych, o które prosił Robert, a w zamian za odmowę, życie artysty i te parę bezwartościowych drobiazgów.
Czy w ich oczach życie człowieka, którego znali i któremu ufali, było warte mniej niż te przedmioty? To pytanie wciąż pozostaje w powietrzu, niczym ponury cień nad całą sprawą. Minuty ciągnęły się w nieskończoność. Każdy ruch, każdy szept, każdy nerwowy oddech rozbrzmiewał echem w martwym już mieszkaniu. Pośpiesznie opuścili miejsce zbrodni, zamykając za sobą drzwi, które jeszcze niedawno otwierały się na zaufanie i życzliwość. Zostawili za sobą ciało, chaos i milczenie. Ulice Mokotowa przyjęły ich z powrotem, niczego nieświadome, podczas gdy za ich plecami zamknęła się brama do koszmaru, który Beksiński malował, lecz nigdy nie spodziewał się go doświadczyć. Mieszkanie będące kiedyś sanktuarium sztuki stało się grobowcem. I tak to, co wydawało się być jedynie kolejną prośbą o pieniądze, przekształciło się w akt czystego, bezsensownego okrucieństwa. Następnego dnia rano, dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące piątego roku, nadszedł moment, który na zawsze zmienił życie Stanisława Kupca, dozorcy i ojca Roberta. Zaniepokojony brakiem kontaktu z artystą, Stanisław, tak jak to robił często, w końcu wszedł do mieszkania Beksińskiego. Scena, którą zastał, była niczym wyjęta z najmroczniejszych wizji malarza. Krew, bezwładne ciało, szok i przerażenie musiały być niewyobrażalne. Znalezienie swojego dobroczyńcy w takim stanie, a później uświadomienie sobie, że za tym stoi jego własny syn, to cios, który trudno sobie wyobrazić. Na miejsce natychmiast wezwano policję i prokuraturę. Rozpoczęły się intensywne oględziny miejsca zbrodni. Każdy szczegół, każda kropla krwi, każdy przedmiot miały znaczenie. Śledczy pracowali metodycznie, próbując zrekonstruować ostatnie chwile artysty. Ciało Beksińskiego przewieziono do zakładu medycyny sądowej, gdzie przeprowadzono sekcję zwłok. Wyniki były jednoznaczne i brutalne. Biegli medycyny sądowej potwierdzili, że przyczyną śmierci były wielokrotne rany kłute, zadane ostrym narzędziem, nożem. Stwierdzono co najmniej piętnaście, a według niektórych źródeł nawet siedemnaście ciosów. Te ciosy doprowadziły do rozległych uszkodzeń narządów wewnętrznych i masywnego krwotoku wewnętrznego, co w krótkim czasie doprowadziło do utraty życia. Nie było wątpliwości. Artysta zginął w wyniku brutalnego ataku. Szybkie śledztwo, oparte na zeznaniach dozorcy i zgromadzonych dowodach, nieuchronnie doprowadziło do zatrzymania Roberta Kupca i Łukasza K.
Obaj zostali aresztowani w ciągu kilku dni od zdarzenia. Prawda o tym, co wydarzyło się tamtej nocy, zaczęła wychodzić na jaw, ujawniając przerażającą skalę zdrady i bezsensownej przemocy. Polska, a wraz z nią świat sztuki, pogrążyły się w żałobie. Kilka dni później odbył się pogrzeb artysty w Sanoku, jego rodzinnym mieście, gdzie spoczął u boku ukochanej żony i syna. Los zadrwił z Beksińskiego po raz kolejny, a śmierć, którą malował, okazała się brutalnie realna i pozbawiona jakiejkolwiek metafizycznej otoczki. Proces sądowy zakończył się wyrokami skazującymi. Robert Kupiec, główny sprawca, otrzymał dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności. Łukasz K. został skazany na pięć lat za współudział i pomoc w zacieraniu śladów. Wyroki te, choć surowe, nie były w stanie przywrócić życia Zdzisławowi Beksińskiemu ani ukoić bólu jego bliskich, już tak doświadczonych przez los. To, co wydarzyło się w mieszkaniu Beksińskiego, to nie tylko tragedia, to studium upadku ludzkich wartości. Brutalna sprzeczność między wartością ludzkiego życia a trywialnością motywu zbrodni. Zdzisław Beksiński, artysta o międzynarodowej sławie, człowiek, którego prace osiągały zawrotne sumy, zginął z rąk młodego człowieka, któremu ufał za zaledwie kilkaset złotych. To nie była zemsta ani ideologia, to była chciwość i frustracja, która eksplodowała w niewyobrażalnej przemocy. Jest to oburzające, ponieważ ujawnia przerażającą łatwość, z jaką ludzkie życie może zostać zdeptane za tak błahy powód. Zastanawiamy się, czy tej zbrodni można było uniknąć. Czy istniały jakiekolwiek sygnały ostrzegawcze, które zostały zignorowane? Prawdopodobnie nie. Zło często rodzi się w najmniej spodziewanych miejscach, a fakt, że doszło do tego w domu artysty, z rąk osoby, której drzwi były zawsze otwarte, jest szczególnie tragiczny. To rodzi fundamentalne pytanie, czy naprawdę znamy ludzi, których wpuszczamy do naszego życia i czy kiedykolwiek jesteśmy bezpieczni przed ciemnością, która może tkwić w innych. Zaufanie artysty zostało brutalnie wykorzystane, a jego śmierć przypomina nam, jak kruche jest bezpieczeństwo i jak cienka bywa granica między zwykłą ludzką relacją a niewyobrażalną tragedią. Historia ostatnich minut Zdzisława Beksińskiego to brutalne przypomnienie, że nawet ci, którzy w swojej sztuce mierzą się z najgłębszymi mrokami istnienia, są bezbronni wobec najbardziej przyziemnych i okrutnych form ludzkiego zła. To opowieść o tym, jak łatwo można zniszczyć życie, dziedzictwo i zaufanie, a także o tym, że prawdziwe potwory często nie kryją się w fantastycznych wizjach, lecz w codzienności i w ludziach, których znamy.
Zmusza nas do zastanowienia się nad wartością ludzkiego życia i konsekwencjami chciwości. Jeśli uważasz, że takie historie zasługują na opowiedzenie z szacunkiem, głębią i prawdą, daj znać, klikając lubię to i subskrybując nasz kanał. Co według ciebie jest najbardziej wstrząsające w motywie zabójstwa Zdzisława Beksińskiego?